Proszę, Karol.
Jak u Rubika.
Dziękuję, Karol.
O nie, rezygnujesz już z nagrania? Nie rezygnuj jeszcze, Włod.
Idę, Karol. Ja kiedyś wyjdę przez to okno, zobaczysz.
Czy ty jesteś osobą, która chciałaby za wszelką cenę ściągnąć na siebie światło Jupiterów, kiedy robi coś istotnego?
No.
A i owszem. Jesteś atencjuszem, bo robisz to, co robisz. W sensie ty musisz być atencjuszem, bo jesteś youtuberem, no nie? Jakby wiesz, to nie byłbyś tym, nie będąc atencjuszem.
Dokładnie. Dokładnie.
To idzie w pakiecie.
No i tak, i nie, bo ja wiem, o co chodzi. Wydaje mi się, że wiem, o co chodzi. Kiedy pojawia się ten zarzut, to jest taki, że no nie, bo pytanie, na czym ty chcesz skupiać uwagę?
No, to przez chwilę poczułem się jak na kanale Włodek Markowicz.
Na tym, co robisz, czy na sobie? To znaczy, jeśli jesteś dobrym...
Why can't do both?
Może jeśli tego drugiego jest więcej niż tego pierwszego, to może wtedy pojawia się ten zarzut.
Nie masz...
To znaczy, jeśli jesteś dobrym szczypiornistą czy kimś tam, no to chcesz być na przykład idziesz robić swoje, no nie?
Popatrz, nie.
Idziesz na zawody, robisz swoje i wracasz do domu.
Na zawody w zbieraniu szczypiorku. Swoją drogą, ja nie mam pojęcia, skąd jest nazwa szczypiorniści, skąd to się wzięło. To jest jedna z większych dla mnie tajemnic.
Ale to nie polega, Karol, na zbieraniu szczypiorku.
No to dlaczego piłkarzy ręcznych nazywa się szczypiornistami?
W Polsce sport w wersji niemieckiej 11-osobowej zaczął być uprawiany w 1917 roku w Szczypiornie, obecnej dzielnicy Kalisza, przez oficerów pierwszej i trzeciej brygady <laughs> Legionów Polskich internowanych po kryzysie przysięgowym.
Jaki głupi pomysł, żeby nazwać od tego sport. Ja jebie.
Stąd pochodzi nazwa szczypiorniak, słownik SJP. Skąd się wzięło słowo szczypiornista? Czy od czasownika szczypać piłkę? Nie mogę dojść do tego znaczenia. Dlaczego nie piłkarz ręczny? Robert.
Dobre pytanie, Robert, zadajesz.
Czekaj, bo zgubiłem wątek. O czym ja mówiłem wcześniej?
O Jezus Maria, zgubiłeś wątek?
Przed szczypiornistami.
O nie.
A, właśnie, <clears throat> że idziesz robić swoje.
O nie. Ale to już się uda w ogóle jeszcze dzisiaj ten LS? Jak masz ten? Masz tutaj plamkę.
Drodzy Państwo, chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o przedsiębiorcach. Co wy na to?
Jestem jednym z tych przedsiębiorców. Strajk przedsiębiorców. Przedsiębiorców jest 2 miliony.
Dziękujemy bardzo.
O TVP mi ogranicza moją wolność słowa.
Nie o panie Pawle chcieliśmy dzisiaj porozmawiać, drodzy Państwo.
Ach, szkoda.
Chcielibyśmy porozmawiać o przedsiębiorcach, którzy mają taką żyłkę do biznesu. Albo po prostu chcą być fair ludźmi w stosunku do swoich pracowników. Zacznijmy od pana z Podkarpacia. Wiecie, gdzie jest Jasło? Na Podkarpaciu. A wiecie, dlaczego Jasło jest na Podkarpaciu? Bo tam na Podkarpaciu super się żyje i tam w ogóle są fajne warunki do mieszkania i
Podkarpacie to jest trochę takie, trochę takie podlaskie południa, nie?
przedsiębiorca z Jasła jako jedyny w Polsce otworzył dla klientów restaurację i to wszystko zgodne z prawem. Jak to jest możliwe?
Trzeba raczej powiedzieć, że jako prawdopodobnie pierwszy.
Grzegorz Schabiński, bardzo dobre nazwisko do prowadzenia hotelu z restauracją, współwłaściciel hotelu u Schabinskiej, jedzenie i spanie.
A że co, że schabowy? O to chodzi?
No, czy to nie śmieszne, czy to mało takie tanie?
Jedzenie i spanie w Jaśle.
<laughs> Czyli idąc za nazwiskiem, ty powinieneś żyć w Niemczech przed zjednoczeniem i handlować markami.
Padł na nietypowy pomysł dający możliwość przyjmowania gości. Sorry. Padł na nietypowy pomysł dający możliwość przyjmowania gości restauracji hotelowej w czasie epidemii koronawirusa. Gościom, którzy przyjadą do naszego hotelu na obiad, będziemy wynajmować pokoje za symboliczną złotówkę. Zameldują się w recepcji, do pokoju dostaną menu i będą mieli 2 godziny, by spokojnie zjeść obiad, który zamówią. Wszystko zgodnie z prawem i z zachowaniem wszelkich środków bezpieczeństwa, tłumaczy pan Grzegorz. Schabinski tłumaczy, że uruchomienie hotelowej restauracji dla mieszkańców i innych gości spoza miasta i wznowienie restauracyjnego hotelu.
Już myślałem, że tak przyspieszyłeś celowo, żeby tak szybko czytać.
Bardzo dużo Jaślan dzwoni z pytaniami, kiedy się otwieramy.
Bardzo dużo jaślan. Oczywiście.
Ty nie dzwoniłeś, nie? Bo ty nie jesteś z Jasła.
A ja nie wiem, czy ty w ogóle zauważyłeś, dlaczego prawdopodobnie tak wielu jaślan dzwoni z zapytaniem, kiedy wreszcie u Schabinskiej.
No bo nie mają co jeść w domu.
No nie, no stary, no weź przeskroluj na górę artykułu i przyjrzyj się temu zdjęciu i zobacz, co na nim widzisz, no.
To co, zdjęcie Magdy Gessler?
Czy jest w tym kraju lepsza wizytówka jakości?
U mnie u fukiera pysznie jest. Przyjdź na goloneczkę, przyjdź na goloneczkę, będziesz.
To musi coś znaczyć dla tych ludzi. To musi bardzo dużo znaczyć, tam pani Magda Gessler była. I przy którym stoliku na bank jest tabliczka, gdzie siadała. Gdzie stołowała Magda Gessler? Na 100%.
Na pewno nie, no daj spokój. Są też ludzie, którzy spotykają się w interesach, potrzebują spokojnego miejsca do rozmów, a nie siedzenia w samochodzie z maseczkami na twarzy. Mamy trudne czasy, izolacja robi swoje, trzeba sobie nawzajem pomagać. I teraz tak, ja mam mieszane odczucia co do czego.
Mhm. I teraz jak, Włodek? I teraz jak? Przechodzimy teraz do segmentu i teraz jak, i teraz tak z Włodkiem Markowiczem, proszę bardzo. I teraz jak, Włodek?
Teraz tak, że ja mam mieszane odczucia co do tego pomysłu, bo z jednej strony doceniam przedsiębiorczość u pana Grzegorza, że stara się w trudnej sytuacji odnaleźć taki sposób działania, który pozwoli na zarabianie pieniędzy. To jest super, to się ceni i to jest bardzo dobra wartość w prowadzeniu biznesu, żeby umieć się tak poruszać po zmieniającym się świecie, żeby nadal prosperować. Super. A to, co nie super mi się wydaje, to jest to, że <coughs> jednak obostrzenia, zakazy, te regulacje są po coś i to nie jest wcale takie do przyklaśnięcia, że a tutaj ktoś znalazł sposób, jak obejść to, żeby dalej działać. Więc tu mam taki trochę zgrzyt, jak to jest, wiesz, w kontekście tego, że te obostrzenia są po coś. W sensie one mają czemuś służyć. Nam wszystkim. Co to za odgłos, Mon?
Ja nie słyszę.
Ty nie słyszysz?
Nope. Tak to jest, jak się mieszka w Wieliczce.
Okej, nie wiem, co to było.
Zawsze ktoś napierdala. Ja się zgadzam z tym, co powiedziałeś pod tym kątem, że faktycznie to jest tak. Wszystko fajnie, fajnie i polska przedsiębiorczość znalazła pierwszą furtkę. Wydanie z Jasła mamy przed sobą. Natomiast na sekundę ociupinkę próbując wejść w buty Pawła Tanajno, prezydenta wszystkich Polaków,
Mhm.
Polacy muszą postawić na mądre rządy przedsiębiorców.
to ja rozumiem, że ta frustracja u przedsiębiorców, którzy mają takie biznesy najbardziej dotknięte, rośnie.
Takie rzeczy w Jaśle. Jasło to jest, Karol, koło jakiego innego dużego miasta?
Krosno.
Jestem zwykłym chłopakiem z ulicy Kolejowej w Krośnie.
Ale to nie jedyny przykład przedsiębiorczości, drodzy Państwo, jaki mamy dzisiaj. Mamy również przedsiębiorcę, który tak samo jak pan z Jasła prowadzi hotel, a właściwie sieć hoteli.
Ale czy ten pan z Jasła to był prosty chłopak z Jasła?
Nie wiemy, jak sam siebie określa. Musiałby sam to powiedzieć o sobie.
No ja myślę, że on tak jak tak siada sobie tak wieczorkiem, wiesz, przy kominku, to lubi tak sobie nalać takiego dobrego brandy, zapalić cygaro i pomyśleć, a jestem takim prostym chłopakiem z Jasła i przyjechała do mnie Magda Gessler, ale mi się kurwa udało.
Jest tak...
<laughs> Serio, ja wiem, że tak miał przynajmniej raz. Przynajmniej raz.
<laughs> I się w życiu udało.
Tak, bo ja to w ogóle, żeby nie było, ja się z tego nie śmieję, ja to totalnie szanuję, ja to doceniam i tak ma być, kurwa. Prosty chłopak z Jasła i ogarnął, przyjechała Magda Gessler i ołtarz przy wejściu zrobili.
No to... Ale to o sobie samym też tak myślisz, Karol, że jesteś prostym chłopakiem z Leszczyny, ale ci się w życiu udało?
No ale jestem prostym chłopakiem z Leszczyny, no.
No ja mówię, że jesteś, ale masz tak, że siedzisz sobie z brandy przy kominku i myślisz sobie, ale mi się w życiu udało?
Tylko jest pewna różnica. Nie pijam brandy, ale nie. Ach.
Przedsiębiorca zastawił swój majątek, aby nie zwalniać pracowników. Jaki to przedsiębiorca? Tadeusz Gołębiewski, właściciel sieci hoteli, oszacował, że utrzymanie 950 miejsc pracy przez 3 miesiące będzie go kosztowało 30 milionów złotych.
Gołębiewski.
To bardzo dużo miejsc pracy i bardzo dużo pieniędzy. Ja nie mam tyle, żeby pożyczyć panu Tadeuszowi, ale w sumie nie jest wymagane, żebym miał. Aby uniknąć zwolnień, biznesmen Jeszcze teraz domofon. Aby uniknąć zwolnień, biznesmen postanowił zaciągnąć kredyt.
Może otwórz czy coś, nie?
Nie.
Może ważne, może jakaś przesyłka.
Nie.
Awizo.
Nie.
A może w ogóle kurierzy w sobotę?
Aby uniknąć
Aby uniknąć zwolnień.
zwolnień, biznesmen...
Biznesmen...
Mam te pieniądze, otrzymałem je jako... Teraz już żyję w strachu cały czas.
<clears throat> Ojej.
Otrzymałem je jako pożyczkę z banków. Na szczęście miałem zdolność kredytową bardzo dobrą i mam duży majątek, który został zostawiony w całości, nawet dom. Myślę, że te pieniądze sprawią, że będę mógł otworzyć hotele. I jak podkreśla biznesmen, takie działanie poniesie za sobą skutki. Najbliższe 2-3 lata będą chude, ponieważ w tym czasie kredyt trzeba będzie spłacić.
Hotele Gołębiewski to są słynne hotele, które były nagrodami w różnych teleturniejach, to był tam w 1 z 10, chyba w Randce w ciemno, w jakiś tam to cały czas tak i weekend w hotelu Gołębiewski.
Mhm. No.
Ja się bardzo cieszę, że pan Gołębiewski zrobił to, co zrobił, bo ty podejrzewam, że masz podobne podejście do tego, nie? Że jakby jest to...
No, znaczy wiesz, no tutaj nie da się mieć negatywnego podejścia do tego tematu, bo to wiesz, każdy, kto zobaczy ten artykuł, to tak, no ten człowiek to ma sumienie we właściwym miejscu i serce w klatce piersiowej zainstalowane. No, wiesz.
Ale też jest dobrym biznesmenem, bo tak jak powiedzieliśmy, że ten hotel jest, czy te hotele są znane sprzed wielu, wielu lat, więc jakby one muszą być popularne, więc to musi być dobry biznesmen, więc on też teraz, uwaga, wie co robi, nie zwalniając pracowników.
No. No, ja widziałem taki nagłówek na YouTubie do filmiku. Wiem, jaki jest sposób na zarabianie pieniędzy. Trzeba po prostu być uczciwym.
Słabo mi, Włod. Jest mi słabo. Chyba się położę na podłodze, która jest wybrukowana uczciwymi ludźmi, którzy nie osiągnęli sukcesu w biznesie.
No, to
Witam.
krótka historia z mamą w roli głównej.
Z mamą?
Z mamą, z mamę. Chciałam się, panowie, podzielić z wami krótką historią z mojego życia. Fantastyczna decyzja, żeby się z nami podzielić. Od tego jest ten mail. Zdalnie się nauczam w swoim pokoju, gdy nagle mama woła mnie: Kacha, ten twój w telewizji! Myślę sobie, jaki mój, więc pytam jej, o co chodzi. No ten od Gruzina!
W jego auto wjechało dom.
W jego dom.
My w gruzińskiej telewizji, w jego auto wjechało dom. Haczapuri. W jego lampa to żarówka.
Wchodzę do salonu, a tam pan Karol Paciorek spaceruje sobie po moście Karola w Pradze na antenie TVN Styl.
We need to go deeper.
Tak, jak zapewne się domyślacie, mama rozpoczęła swoją przygodę z LS-em od gruzińskiej telewizji. Serdecznie pozdrawiam was, panie Gruzinie i panie od Gruzina Kacha. Teraz nie jesteś ten drugi, tylko ten od Gruzina.
Ten od Gruzina, to już tak trochę mafijnie zalatuje. Ty znasz tego od Gruzina, uważaj na niego. Mogą przyjść do ciebie różni ludzie pod łuk, ale jak przyjdzie do ciebie ten od Gruzina, to żadne haczapuri nie pomoże.
Albo chinkali.
Weź, jakby...
A chinkali jest dobre. Są takie pierogi z mięsem zaklejone tak od góry i trzeba je wziąć tak, obrócić i wtedy zjeść tak i tam w środku jest taki sos razem z tym mięsem i trzeba to po prostu tak łapiesz za to ten ciach i to tak.
Mhm. O Jezu, nie możemy tak robić, bo ja się robię głodny, ja zacząłem kanapkę jeść w tym odcinku, a nie skończyłem, także możemy kończyć. Ja mam kanapeczkę z humusem, z ogórkiem kiszonym i z papryką.
Kończmy. Drodzy Państwo, widzimy się już jutro o 18.
I z chlebem domowym. Karolina upiekła.
Drodzy Państwo, widzimy się już jutro o 18 w lekkostronniczym odcinku. Pamiętajcie, że możecie również zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, a możecie udostępnić na przykład jeden z naszych odcinków u siebie gdzieś na Facebooku i napisać jakie śmieszne.
Możecie. Możecie.
Nie mówimy, że musicie to robić, ale tylko mówię, że możecie.
To wszystko ma... Powiem tak, byłoby fajnie.
Byłoby fajnie. Trzymajcie się ciepło i bądźcie
Lekko.
stronniczy.